Siemano, tu w dzisiejszym odcinku powiem, jakie są fundamenty skutecznego treningu. Był już filmik o fundamentach zdrowego odżywiania, odsyłam do karty, ale pomówmy teraz o treningu, który jest obok odżywiania oczywiście najważniejszym aspektem przy kształtowaniu sylwetki. Wszystkie te podstawy możemy opisać w 7 punktach według mnie i właśnie te 7 punktów teraz będę wymieniał. Pierwszy punkt to wolne ciężary i wielostawowe ruchy. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze będziemy angażować większą ilość mięśni, bo będziemy chociażby musieli stabilizować całą sylwetkę przykładowo wyciskaniu stojąc, a w porównaniu na przykład do wyciskania siedząc na maszynie już ta stabilizacja nam odpada i te mięśnie są bardziej izolowane. Druga sprawa jest taka, że będzie to bardziej naturalne dla nas. Dlatego, że każdy jest zbudowany inaczej, niektórzy mają dłuższe ręce, dłuższy tułów, dłuższe nogi i te maszyny nie są do tego dostosowane i czasami nie da się dostosować. Dlatego dużo zdrowiej i lepiej będzie większość treningu bazować jednak na wielostawowych ruchach z wolnym ciężarem i oczywiście dodatki możemy robić na maszynach. Drugi punkt to praca nad całym ciałem. I nie mówię tu, że w jednej jednostce treningowej na jednym treningu mamy budować całe ciało i pracować nad całym ciałem, tylko łącznie przez cały plan treningowy. I chodzi mi tutaj też o to, żeby ta praca nad całym ciałem była mniej więcej równomierna. Nawet jeżeli chcemy się na czymś skupić, to mimo wszystko nie powinniśmy z tym przesadzać. No i też trzeba pamiętać o tym, że treningi z priorytetami są bardziej dla osób średnio zaawansowanych, które już mają te podstawy, mają te fundamenty i mogą sobie pozwolić na to, żeby skupić się na jakiejś partii bardziej, a na innej mniej, bo na przykład jedna jest bardziej rozwinięta, a druga gorzej ze względu po prostu na to, jak aktywowane były mięśnie przez powiedzmy pierwszy rok, 2 lata treningu. No i tutaj dochodzi punkt trzeci, czyli trening powinien się składać z podstawowych wzorców ruchowych. I teraz jakie są te podstawowe wzorce ruchowe i ćwiczenia, które powinniśmy wykonywać? Po pierwsze będzie to przysiad squat i chodzi mi tu o wszystkie przysiady. Przysiad klasyczny, przedni, low bar, high bar, bułgarski, obojętnie. Byleby to było z wolnym ciężarem, czyli już przysiady na Smithie odpadają, ale wszelkie przysiady z wolnym ciężarem będzie to jeden z podstawowych ruchów. Drugim ruchem będzie press, czyli wyciskanie i mówię tutaj o wyciskaniu zarówno pionowym, jak i poziomym, czyli horyzontalnym i wertykalnym, czyli zarówno będą to wszystkie wyciskania na klatkę, jak i wyciskanie na barki. To też są podstawowe ruchy, podstawowe wzorce ruchowe.
Następnie będzie to bend czy hip hinge, to zwał jak zwał. Chodzi tutaj o tak zwane pochylenie, chodzi tutaj o ruch w biodrach. Będą to wszelkie ciągi, czy sumo, czy klasyk, czy rumuński. Będzie to też hip thrust, czy wszelkie unoszenia bioder. Kolejny pull, czyli przyciąganie i tutaj znowu wertykalne i horyzontalne, czyli poziome i pionowe, czyli zarówno podciąganie się na drążku, czy tutaj na przykład właśnie ściąganie wyciągu z góry, jeżeli ktoś nie ma siły podciągać się na drążku, i przyciąganie w postaci na przykład wiosłowania czy sztangą, czy hantlem. Następnie będzie to lunge, czyli wykrok, ale tu mogą być też oczywiście wykroki, zakroki, chodzone w miejscu. Kto woli, co woli, to niech tak robi. I zostały jeszcze dwa ruchy, jak chodzi o podstawowe wzorce ruchowe. I jeden teoretycznie można ćwiczyć, ale nie widzę takiej potrzeby, by można to też robić na co dzień, zaraz powiem co. A drugi to skręty tułowia. I tutaj tak, jest to podstawowy ruch i według mnie powinniśmy cyklicznie co jakiś czas go robić w planie, ale oczywiście stałe robienie skośnych brzucha tak naprawdę może powodować to, że poszerzy nam się talia po prostu w dłuższej perspektywie. Wiadomo, nie będą to ilości typu, nie wiem, 50 cm, ale te zawsze 2-3 cm może się ta talia poszerzyć i u niektórych, którzy już powiedzmy mają w miarę szeroką tą talię, może to mniej estetycznie wyglądać. Także miejcie to na uwadze, że jest to jeden z podstawowych wzorców ruchowych i warto robić ćwiczenia na skośne brzucha. Może właśnie to spowodować poszerzenie tej talii. I ten ruch, o którym mówiłem, że można ćwiczyć na co dzień, chodzi mi tutaj o gait, czyli chód. I można go ćwiczyć właśnie w postaci na przykład sprintów, można go ćwiczyć w postaci na przykład spaceru farmera, ale też według mnie można go ćwiczyć normalnie na co dzień. Jak idziemy gdziekolwiek na spacer, po pierwsze właśnie spacerować, starać się robić te 8-10 tysięcy kroków dziennie i do tego przy tym trzymać naturalną krzywiznę kręgosłupa, nie garbić się, iść wyprostowanym i trzymać prawidłową postawę ciała po prostu w trakcie chodzenia. Ok, czwarty fundament skutecznego treningu będzie to progressive overload, czyli musi w czasie wystąpić jakieś przeciążenie, musimy mieć coraz więcej siły albo coraz większą objętość generować. Tylko w pewnym momencie już tej objętości nie da się bardziej generować, typu nie wiem, będziemy robić 20-25 serii na jakąś partię w skali tygodnia, no to już bez sensu będzie dodawanie tych serii, bo ten ciężar, którego będziemy używać, będzie po prostu za mały. I tutaj bazowałbym na tym, żeby robić serię w granicach powiedzmy od 5 do 20, nawet 5 serii na partię. Tutaj ta zależność jest bardzo duża. I jak chodzi o zakres powtórzeń, to powinniśmy bazować na ciężarze rzędu 50, 55 albo wyższym procent ciężaru maksymalnego. Czyli załóżmy, jak wyciskamy 100 kg max, to robienie serii z ciężarem poniżej 50 kg będzie bez sensu w kontekście kształtowania sylwetki, budowania masy mięśniowej czy siły, a już tu będziemy szli w wytrzymałość. Także To będą zakresy powiedzmy od 3 do 15 powtórzeń. Powiedzmy, że powyżej tych 15 raczej nikt nie będzie operował ciężarami rzędu 50%, ale aczkolwiek są takie osoby i one mogą na przykład dążyć do 18 czy nawet 20 powtórzeń. Także koniec końców powiedzmy od 1 do 20 powtórzeń jest git. No i właśnie musimy dążyć do tego, żeby to się w czasie zmieniało na plus oczywiście. Czyli z roku na rok być coraz silniejsi i z roku na rok też sama siła spowoduje większą objętość, bo 5 serii po 10 powtórzeń z 50 kg, a 5 serii po 10 powtórzeń ze 100 kg to jest drastyczna różnica. Także tutaj, jak sami widzicie, ta objętość wzrośnie przez wzrost intensywności. Kolejnym piątym fundamentem skutecznego treningu będzie pełny zakres ruchu we wszystkich ćwiczeniach. Nie skracamy ruchów, nie robimy półruchów czy ćwierć ruchów jak niektórzy, nie trenujemy ego, mamy trenować mięśnie, a mięśnie będziemy trenować dobrze, a przy okazji nie tylko mięśnie, a też ścięgna. Jeżeli będziemy robić właśnie ten pełny zakres ruchu, będzie to trening równie skuteczny mimo mniejszego ciężaru i też bardziej bezpieczny, bo właśnie też po pierwsze będzie mniejszy ciężar, a po drugie będziemy wzmacniać również ścięgna. Skoro mamy pełną ruchomość w stawie, to ją wykorzystajmy po prostu i trenujmy w pełnym zakresie. Kolejnym szóstym fundamentem będzie prawidłowa technika. To tutaj wiadomo, od ćwiczenia będzie zależała ta prawidłowa technika, ale zachowanie jak najbardziej naturalnej postury zawsze będzie dobrym pomysłem i czymś, do czego powinniśmy dążyć. Czyli nie garbimy się, nie robimy kociego grzbietu, nie robimy hiperlordozy, staramy się właśnie tego unikać i na tym też bazować, czy możemy zwiększyć ciężar, czy nie. Bo jeżeli ktoś wyciska powiedzmy na klatkę piersiową, ale żeby wycisnąć dany ciężar, musi podnieść dupę, odbić sztangę od klatki piersiowej, no to znaczy, że ten ciężar jest po prostu za duży. I tutaj też właśnie w zależności od ćwiczenia oczywiście ta technika będzie różna i też od budowy ciała ta technika będzie różna. To też trzeba pamiętać, że pełny przysiad u kogoś z długim piszczelem będzie wyglądał inaczej niż pełny przysiad u kogoś z długą kością udową, a krótkim piszczelem. Także to trzeba wziąć pod uwagę, ale właśnie w takim przypadku i w jednym, i w drugim będzie ta naturalna krzywizna kręgosłupa. Także są pewne właśnie fundamenty, które są w każdym ćwiczeniu i trzeba o to dbać. I siódmym i według mnie też najważniejszym fundamentem, który powinien stać przed każdym z tych sześciu, oczywiście te wszystkie sześć jest ważne i nie ma tak, że na przykład będziemy trenować w pełnym zakresie ruchu, ale na przykład olejemy wolne ciężary i będziemy robić tylko na maszynach, bo nie. Te siedem fundamentów trzeba o nie dbać i są najważniejsze, znaczy te sześć, a ten siódmy to jest właśnie taka baza. I co rozumiem, że trening powinien być dostosowany do swoich możliwości. Po pierwsze, chodzi mi tutaj właśnie o staż i objętość podłożoną pod staż, czyli ktoś, kto dopiero zaczyna trening na siłowni, nie powinien się pchać w wysokie zakresy objętości, wysokie ilości serii, tylko powinien właśnie zaczynać od tej dolnej granicy i powoli piąć się w górę. Także jeżeli ktoś ma mniej niż rok, 2 lata stażu, to na 100% nie potrzebuje więcej niż 10-12 serii na jakąkolwiek partię, jaka by ona nie była oporna, i gdzieś problem musi leżeć w tych 6, które wymieniłem. Czyli może to być niepełny zakres ruchu, może być to zła technika, różnie może być, ale no nie ma takiej opcji, żeby ktoś nie rósł na takiej objętości, zwiększając przy tym intensywność treningu. Kolejnym aspektem będą ograniczenia ruchu, mobilności, problemy z jakąkolwiek partią, kością, cokolwiek. Załóżmy, jeżeli przyjdzie do nas, jesteśmy trenerem, przychodzi do mnie powiedzmy kobieta 60-70 lat, to ja jej nie wrzucę pierwszego dnia na przysiady czy martwe ciągi, tylko będę zaczynał od podstaw, bo osoba, która przez 60 lat się garbiła i siedziała przy krześle tak, na pewno nie będzie w stanie utrzymywać prawidłowej postury ciała przy jakimkolwiek ćwiczeniu z jakimkolwiek obciążeniem. Dlatego u takich osób trzeba zaczynać powoli i iść w stronę tych wielostawowych ruchów. I tak jest u wszystkich. Jeżeli ktokolwiek ma jakieś problemy, no to po pierwsze powinien się udać do kogoś z tym, kto się na tym zna i kto zobaczy to, dotknie i będzie mógł działać w taki sposób. Na pewno nie wtedy online. To w ogóle odpada. Kolejnym aspektem tego właśnie podstawowej możliwości dostosowania treningu to jest dostosowanie czasu, preferencji, dni i tak dalej. Jeżeli ktoś, powiedzmy, nienawidzi full body workout, no to wrzucanie go na full body będzie po prostu bzdurą. Bo pamiętajcie, że dobra rada jest dobra, jak się jej słucha, a staje się chujowa, jak ktoś się jej nie słucha. Także tutaj też trzeba właśnie brać to pod uwagę. Jeżeli ktoś nienawidzi FBW, to lepszy dużo dla niego będzie split. I to, co pokazują badania, staje się już wtedy w ogóle obojętne i nieważne dla tej danej jednostki. I na odwrót, jeżeli ktoś nienawidzi splita, no to będzie lepsze na przykład robienie więcej partii na jednym treningu. Idziemy dalej. Jeżeli ktoś ma 30-40 minut na trening, to rozpisywanie mu, czy rozpisywanie sobie, jeżeli mam tyle czasu, na przykład 15 serii, jest bez sensu, bo wtedy będziemy bazować na bardzo małym obciążeniu, żeby tyle serii zrobić w tak krótkim przedziale czasu. I też w drugą stronę oczywiście, jeżeli ktoś lubi na przykład spędzać czas na siłowni i ma dużo czasu na siłowni, na przykład chce trenować 5 razy w tygodniu, powiedzmy po 2 godziny, no to też trening trzeba pod to dostosować i trzeba brać te wszystkie zależności pod uwagę, też to, czy jesteśmy na redukcji, czy na masie, czy na utrzymaniu, czy chcemy budować masę mięśniową, czy chcemy budować siłę, to wszystko są zależne i pod te zależne układamy plan treningowy, a nie siebie pod plan. O tym trzeba pamiętać. I według mnie każdy, kto zna się na treningu, na tym, jak powinien wyglądać trening siłowy, to podejrzewam, że każdy się ze mną zgodzi, a jeżeli ktoś się ze mną nie zgodzi, to prawdopodobnie może mieć gdzieś braki wiedzy, a jeżeli nie, to czekam po prostu na wiadomości, argumenty i komentarze, bo według mnie to, co teraz wymieniłem, to są podstawy i niezależnie kto by się na ten temat wypowiadał, z osób, które wiedzą, o czym mówią, to zgodzi się ze mną co do właśnie tych podstaw. Także to by było tyle na dzisiaj. Pozdro.